Witajcie, dziś chcieliśmy Wam przedstawić nieco nietypową produkcję popełnioną przez firmę Runstorm. W tej grze wcielamy się dość nietypowo w janitora kosmicznego.
Czyli ciecia, jednym słowem.
Ciecia, tak jest. Tutaj mamy, jak widzimy, klasyczne menu. Cztery mapy są na razie dostępne, jest to wersja zero czternaście jak na razie.
To jest jakaś wczesna alfa, zdaje się, także jest ona do pobrania za darmo.
Tak.
Finalna, finalna wersja gry będzie kosztowała, zdaje się, pięć dolarów.
Tak obiecują autorzy, jak będzie, zobaczymy, może im jeszcze troszeczkę odbije. W każdym razie wybieramy na przykład sekcję ósmą. No i stawiamy się, patrz, on chains od razu. Z jakiegoś powodu od razu twoją ksywkę wrzuciło, nie wiem czemu, ale być może z zbieg okoliczności.
Mój Steam.
A, oczywiście, może dlatego. No i jesteśmy właśnie kosmicznym sprzątaczem, mamy do dyspozycji mopa. Tego światła trochę może pokażę.
Takiego kosmicznego mopa.
Kosmicznego mopa, tak jest. Mamy do dyspozycji dłonie nasze, którymi można zbierać kawałki czaszek i najróżniejszych rzeczy. Ogólnie tu jeszcze mały rys historyczny. Będziemy czyścić stację kosmiczną, na którym odbyła się walka między ludźmi a no, jeźdźcami z kosmosu. Ludzie tą wojnę wygrali, Ziemia została ocalona, ale niestety ktoś musi posprzątać ten cały syf, który tutaj się naniósł na, na te piękne, mroczne korytarze. Mamy też jeszcze jeden przyrząd, to jest tak zwany nos, czy coś takiego, to pomaga, jeśli nie jesteśmy pewni, czy dane miejsce jest brudne, no to powie nam właśnie to ten przyrząd, z tego co się zorientowałem.
To, to oznacza, że jest brudne, tak? To jest ten niebieski.
Tak. Tak, no i tutaj sygnał dźwiękowy jest.
A na, najedź na coś, co, co, co nie jest brudne. Wygląda na to, że wszystko jest brudne.
No tak, tak, z tym, że sygnał dźwiękowy jest inny.
Aha, no.
No więc pokażę może, jak to się tutaj odbywa. Tylko zlokalizuję wiadro z wodą na wszelki wypadek, żeby mógł wyczyścić mopa potem już jak krwi zbiorę. W każdym razie wygląda to tak. Klasyczne techniki mopowania. <laughs> O.
To taki magiczny mop z T V Shopu.
Magiczny mop z T V Shopu, dokładnie tak. Brudzi się niestety. Czyli po pewnym czasie zaczynamy już przestawać czyścić, tylko znowu brudzić. W tym momencie musimy znaleźć wiadro. Tutaj na mapie jest rozrzuconych parę takich ustrojstw, które... To chyba piec jest, tak.
To są jakieś piece, tak? Do spalania części ciała, tak?
Tak, to chyba jest piec. Natomiast... A, może rękoma tylko. Tak, to jest piec. Zdecydowanie jest to piec.
Możesz tam wskoczyć do środka?
Chyba zajrzeć mogę, natomiast na pewno nie otrzymuję obrażeń żadnych, bo tutaj, jak widzimy, żadnego health bara nie ma, ani niczego takiego. Więc znajdźmy to wiaderko z czystą wodą. Gdzieś tu powinno być, może to tutaj dostaniemy takowe. O, to jest na biohazard. To też jest nie to, co trzeba. O, i tu chyba będziemy właśnie mieli Wiaderko.
Czy tą grę da się jakoś, nie wiem, ukończyć, czy da się to wszystko posprzątać i, i otrzymać komunikat, nie wiem, gratulacje, jesteś super cieciem?
Tak, da się posprzątać. Tak, no coś takiego jest tutaj.
Czy, czy po prostu chodzisz tutaj do końca i...
Nie, nie, jak wszystko oczyścisz, oczywiście gra się kończy, natomiast jak na razie to się niczym innym nie... O patrz, już przyszli piękny mopa. Więc póki co jest to wersja zero czternaście, więc nagród specjalnych tutaj nie możesz oczekiwać.
Mhm. Ale widziałem, patrząc na menu, wydaje się, że gra ma też jakąś opcję multiplayer, tak?
Tak, można grać po sieci. Tak, tak.
Z kooperacją, czy nie wiem, zawody cieciów.
Tego nie miałem okazji jeszcze przetestować. Przyznam się. No i widzicie, tak to właśnie polega. To jest, no nie wiem, jak co myślisz, Maciek? Czy ta gra ma jakiekolwiek...
Nie, nie, nie wiem, nie wiem jak to, <laughs> jak to nazwać. No, czy to jest gra...
Zobacz, można... A można.
To nie jest gra zręcznościowa, to nie jest...
Nie. Nie, nie, to raczej jest takie na cierpliwość i...
Może, nie wiem, może troszeczkę jakaś taka puzzle logiczne, jeżeli mamy jakieś miejsce, do którego ciężko się dostać. Bo tu chyba te, te skrzyneczki różne można przestawiać, tak?
Tak, jeszcze za chwilę pokażę inną mapę, dodaną w, w ostatniej wersji właśnie przez twórców, ona jest nieco bardziej zabawna, a to za, do tego wrócimy za moment. No dobra, tutaj nie ma co łazić, więc po prostu
A możesz mi pokazać, jak duże jest to pomieszczenie? Czy to jest...
pomieszczenie nie jest duże. Tu mogę przejść całe nawet w przeciągu trzydziestu sekund. Tutaj jest zamknięte przejście, mogę się cofnąć kawałek. Tutaj też jest zamknięte. No i tutaj cofamy się do samego początku. Czyli widzisz, że te rejony są dosyć ograniczone.
Tam jest jeszcze jakiś korytarz taki.
No tak, taki troszeczkę zadymiony, no ale to dymu nie możemy usuwać, no w każdym razie.
No i tak w pełnej wersji może tutaj odsysacz dymu.
No zobaczymy, no. Pełna wersja, skoro ma kosztować pięć dolców, to lepiej, żeby była, miała coś jeszcze do zaoferowania.
Nie takie gry kupowałeś za pięć dolców, więc...
No nie, to prawda. Y, więc może na szybko jeszcze y, opuścimy, opuścimy y, tą konkretną rozgrywkę. Y, I jeszcze raz wejdziemy do, y, tym razem bez grawitacji. To jest troszeczkę zabawniej, jak widzisz. Śmieci unoszą się w przestrzeni.
Ale czy one się unoszą, czy...
Tak, unoszą się, mogę nawet pacnąć. Taki...
Ej, no to już jest ciekawe.
No właśnie, to może powinniśmy od tego zacząć, no ale w każdym razie przyznasz, że jest to już troszeczkę bardziej y, interesujące niż, niż zwykłe takie czyszczenie.
Z tego może generalnie powstać całkiem nawet ciekawa, ciekawa produkcja, jeżeli urozmaicą to w jakieś takie elementy właśnie może logiczno-zręcznościowe, nie wiem, coś, coś z, z takim lekkim elementem na przykład portala, czy, czy, czy coś takiego.
No, kto to wie, rzeczywiście.
No bo na razie, na razie to, to chyba głównie możemy tu zobaczyć mniej więcej, co potrafi silnik i
Ta no, gra powstała na silniku Unreal Development Kit, więc tak naprawdę co potrafi silnik, to już widzieliśmy wcześniej, natomiast jak został wykorzystany...
czy wcześniej. No w Unrealu nie widziałeś, że można biegać z mopem i czyścić ścianę.
A no tak, no dobrze. <laughs> No to rzeczywiście, to po macoszemu potraktowano tam.
Silnik graf-, graficzny, a
No to ja w sprzątaniu nigdy nie byłem za dobry, więc...
Może wyczyszczę kawałek ściany i na tym będziemy powoli kończyć. Jak widzicie, mop brudzi się dosyć szybko, więc za chwilę będę musiał znaleźć wiadro.
Może wiesz, w ostatecznej wersji będą jakiś system taki R P G, na przykład z levelowaniem mopa, coś takiego, różne mopy.
Przyznaję, że to by było bardzo interesujące.
A może bardzo to nie, ale...
A no wiesz, ja to lubię takie nowiny. Zobaczymy, jak bez grawitacji poradzę sobie z wiadrem.
A woda? Można wylać wodę?
Tak?
No!
O!
Nie do końca precyzyjny, precyzyjna symulacja fizyczna cieczy, ale no też nie jest to...
Jeśli tak to wygląda na stacji kosmicznej, to współczujemy, współczujemy kosmonautom. Ogólnie, ale widzę kolejne wiaderko, tym razem postaram się troszeczkę bezpieczniej to zrobić. Tak, mam to w rękach.
Możesz się zawiesić tak w przestrzeni jakoś?
Mogę.
Aha,
Patrz, powoli opada.
to nie opada.
Podskoczę. Podskoczę i spróbuję trafić do wiadra. No, no. <laughs> No nie ma.
A jak poruszasz się w dół?
Yy, wiesz co? Wsadem i yy, spacją skaczę. I to jest wszystko. Tylko nakierowuję się na dół po prostu i tak.
Aha, w ten sposób.
Niedobre wiadro. No jest to jakaś metoda czyszczenia.
Rzucać wiadrami.
Tak jest, w brud. No, chyba na tym zakończymy, bo co więcej nie ma dużo do pokazania. Yy, jak powiedziałeś, gra ma być może jakieś tam jeszcze w zamyśle, jakby dodali faktycznie jakieś logiczne.
Czy ja nie wiem, to co ja mówię, to, to nie jest, broń Boże, żadna informacja od twórców gry, to jest coś, co, co ja uważam, że mogłoby z tego zrobić jakąś troszeczkę ciekawszą produkcję, no bo na razie tu sami widzicie, że jest to fajne, no ale ile można pluskać ściany mopem.
Tak, tak, nie, nie, to jest nasze gdybanie. Przenosząc krew z miejsca na miejsce. O, czy ja widziałem?
No tak, może jakiś fajny napis można stworzyć brudnym mopem na przykład.
Patrz, patrz, łuski. <laughs> Dobre.
Tak, no i co, co z nimi można zrobić?
Mogę je popchnąć.
No ale jak, jakie sprzątasz na przykład?
No, sprzątam je. Tak.
Podnosząc każdą łuskę?
Każdą łuskę zdaje się trzeba podnieść.
Mmm, nie zazdroszczę.
Też chyba się też... No jest to trudniejsze niż się wydaje ogólnie.
Przydałby się jakiś odkurzacz albo szubelka chociaż.
O, teraz mamy łuskę w ręku, zdaje się, tak? I udajmy się w takim razie do pieca. No to jest wersja zero czternaście, więc...
Jeszcze taki patyczek z gwoździem powinien być kosmiczny.
Tak, do podnoszenia...
Laserowy na przykład.
No dobra, ja się robię troszeczkę zirytowany tym. <laughs> Tak, i na to... O, może w takim razie...
Dobra, już nie, nie ośmieszaj się w grze.
Tak, <laughs> nie jestem zbyt dobry w sprzątaniu, ale widzicie już, o co tutaj chodzi. Jak ktoś ma dryg do tego, to z pewnością mu się to spodoba. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Koniecznie zostawcie lajka, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie.
Nawet niekoniecznie, ale jeśli chcecie, to będzie nam miło.
Oczywiście. O, coś włączyłem.
Śluza i wiesz, wylatuje.
Zobaczmy. A może to jest super metoda na sprzątanie, otworzyć śluzy po prostu. To by nie było takie głupie znowu. No dobra, ale obiecaliśmy, że już kończymy, więc do zobaczenia, dziękujemy i do następnego filmiku.